Nowinki technologiczne.
Rok 2021 zbliża się już ku końcowi, a to oznacza, że czas na podsumowanie. Pozwoliłem sobie przygotować w związku z tym top 10 nowinek technologicznych. Zaczynajmy. Na miejscu 10 znalazło się chińskie sztuczne słońce, które pobiło rekord temperatury. Osiągnęło ono 120 milionów stopni Celsjusza i utrzymało ten stan przez aż 101 sekund, gdzie poprzedni rekord wynosił 100 milionów stopni i tylko przez 20 sekund, więc duży progres. Udało się również osiągnąć 160 milionów stopni i osiągnąć je przez 20 sekund. Zdaniem naukowców to może pozwolić na to, że osiągniemy w pełni czystą energię już za 30 lat. Na miejscu dziewiątym targi CES, które musiały się tu znaleźć, bo jednak jest to jedno z ważniejszych wydarzeń, jeśli chodzi o nowinki technologiczne. I tutaj zaczynamy. Pilot zasilany słońcem. W telewizorach Samsunga pojawią się piloty sterowania, które będą posiadały po prostu ogniwa fotowoltaiczne i będą się w ten sposób samoładować. A dodatkowo, jeżeli zabraknie nam słońca, to będziemy mogli podłączyć po prostu zwykłe USB-C, ładowarkę i Samsung twierdzi, że pozwoli to zaoszczędzić 200 ton odpadów rocznie, które powstałyby w wyniku zużycia około 20 milionów baterii AAA. Razer N95, maska z aktywną wentylacją, z dezynfekcją za pomocą promieni UV, no i oczywiście nie mogło zabraknąć diod LED RGB. I również mamy tutaj Cadillaca eVTOL Air Taxi, które ma po prostu mieć, jest konceptem, ma mieć 90 kW mocy i osiągać 56 mil na godzinę. Jest to koncept, który gdzieś tam pokazuje nam wizję przyszłości, że dalej trzymamy się tych latających samochodów. Na miejscu ósmym Steam Deck, czyli mobilna konsola, która będzie w stanie odpalić tytuły AAA. Będzie również posiadała stację dokującą, która pozwoli podłączyć zewnętrzny monitor oraz oczywiście ładować urządzenie, tak, wzorem Nintendo Switcha. W lutym 2022 roku ma zadebiutować na świecie, rozpocznie się wysyłka. W Polsce będziemy musieli trochę poczekać, bowiem dopiero w drugiej połowie roku się pojawi. Ceny najtańszej wersji to będzie 1900 zł za 64 GB pamięci, a za 3100 zł dostaniemy aż 512 GB i to pamięć NVMe. Także gry będą chodziły bardzo szybko, bardzo płynnie.
Dalej na miejscu siódmym premiera od Apple'a, czyli standardowo iPhone, nowy MacBook Pro, którym wróciły porty, nowy iPad, no i nie mogło tutaj zabraknąć w tym podsumowaniu ściereczki iCloud <laughs> tak zwanej za 99 zł. Na miejscu szóstym zmiany na Twitchu. Po pierwsze streamy z basenów, baseniary tak zwane, dostały nową kategorię osobną i początkowo miały być zbanowane, ale oczywiście gdzieś tam są to pieniądze i musiały zostać. No i w miarę świeże e-sporty straciły promowanie na stronie głównej, co między innymi doprowadziło do braku transmisji z Worldsów 2021. Na miejscu piątym czarne skrzynki w samochodach. Tutaj bardzo kontrowersyjna decyzja Komisji Europejskiej. W nowych modelach samochodów będą one obowiązkowe od 6 lipca przyszłego roku, a od 7 lipca 2024 we wszystkich nowych autach. Wśród danych warto wyróżnić takie podstawowe tak naprawdę, czy użyto hamulca, czy zmieniono prędkość, czy pasy były zapięte, czy aktywowały się poduszki. Generalnie w Stanach Zjednoczonych te skrzynki już są obowiązkowe, więc tutaj tak naprawdę tylko nadganiamy. I tak, na miejscu czwartym wizję przyszłości w przeszłości, czyli po prostu podsumowaliśmy sobie wszystkie technologie z filmów i ogólnie z twórczości science fiction i które z nich już zrealizowano. Oczywiście nie zabrakło tam Powrotu do przyszłości, Gwiezdnych Wojen i Star Treka. I przechodzimy już do podium. Na miejscu trzecim składaki od Samsunga, Fold i Flip. Tutaj bez zaskoczenia, powiedzmy tutaj gdzieś tam technologia się rozwija, Samsung pokazał, że takie telefony faktycznie mogą być użyteczne, że to już nie jest tylko koncept, tutaj już mamy mowę o trzeciej generacji tak naprawdę. Tutaj to są naprawdę zwykłe telefony, zwykłe smartfony, które gdzieś tam żyją sobie już normalnie. Zresztą nie tylko Samsung je pokazał, pokazał również Xiaomi, pokazał Huawei. Więc tutaj no tylko czekać od wersji od Apple'a. I miejsce drugie. Prywatność w internecie. Tutaj temat przewijał się tak naprawdę przez cały rok. No nie jest dobrze tak naprawdę, tutaj wszyscy nas śledzą, Facebook, Google, nawet był pozew o monopol na temat reklam, na temat zbierania, że Google i Facebook się podzielili wspólnie rynkiem. No tutaj bardzo dużo, bardzo dużo naprawdę było w tym roku na temat prywatności w internecie. W dużym skrócie nie ma prywatności, ale w zamian mamy bardzo fajne usługi, darmowego Androida, darmowego Facebooka, darmowego YouTube'a.
No i cóż, i przyszedł ten czas na miejsce pierwsze, jeśli chodzi o top 10 nowinek technologicznych. No i myślę, że nie będzie to zaskoczeniem, jeżeli powiem, że jest to po prostu Windows 11, czyli następca Windowsa 10, który miał być ostatnim <laughs> Windowsem, kiedy go zapowiadano. No i tu zaskoczenie, bo nagle mamy kolejną edycję. Tutaj Windows 11 tak naprawdę jest czymś, co miało doszlifować parę błędów dziesiątki. Ważne jest też to, że tutaj już nie ma takiego płynnego przejścia, mamy do czynienia to, co mieliśmy między XP-kiem a Vistą, czyli zmienia się trochę sposób funkcjonowania całego systemu, gdzieś tam trochę zostanie naruszona ta wsteczna kompatybilność, którą Windows ściągnął, ale miejmy nadzieję, że pozwoli to w przyszłości mocno się rozwinąć systemowi i pozwolić na lepszą współpracę. Tutaj nie zabrakło oczywiście kontrowersji, takich jak chociażby utrata pełnej kompatybilności z kartami graficznymi, głównie od AMD, ale również od Nvidia. No i cóż, zobaczymy, co przyniesie nam przyszłość ten Windows. Będziemy oczywiście o tym informować w nowinkach technologicznych, tak jak robiliśmy to do tej pory. I cóż, jakby trzeba powiedzieć też ogólnie o samych nowinkach. Na zakończenie, nowinki technologiczne jako program przeszły ogromną ewolucję. Do tej pory był to krótki blok, krótkie formy, a teraz już mówimy tutaj o pełnoprawnym tak naprawdę podcaście. I miejmy nadzieję, że będzie się ten program rozwijał razem z całym naszym radiem kochanym. I życzę Wam wszystkim, drodzy słuchacze i widzowie, również wesołych, udanych świąt, przyszłego nowego roku fantastycznego, pełnego nowych nowinek i do usłyszenia. Mówił dla Was Michał Król.
Nowinki technologiczne.